Cześć, witajcie, ja nazywam się Angorek i witam was dzisiaj w Brawl Stars. Jak wiecie albo nie wiecie, w sobotę będzie Brawl Talk, czyli to się równa nowa a już wiem, co zostanie dodane. No więc w dzisiejszym odcinku się zostanie dodane do Brawl Stars na moim kanale XD. No więc dzisiaj to będzie taki odcinek informacyjny troszeczkę. No więc w tyle będę sobie wbijać puszki na Rico. A ja już wam nie przedłużę i zapraszam do odcinka. Jak wiecie, w Brawl Stars będzie aktualizacja. I zostanie coś wielkiego dodane. Jeszcze wam... I teraz wam właśnie powiem co. Do Brawl Stars zostanie dodany karnet bojowy, którego zdjęcie pokażę wam na samym odcinka. Oraz nowa rzadkość zadymiarzy, że... Czekajcie, tam puszczek spróbuję podjechać. Czekajcie. Tam kary jest. Czekaj. Tutaj miał parę poziomów. Kurde. Pakowałem się w tarapaty. Dobra, czekaj. Patrz, co ty robi. Czekajcie, bijemy się z nimi. Czekaj. Podjeżdżaj. Angor, please. Robisz to. Czekajcie. Biorę tą rosę. Na siebie, czekaj. Czekaj. Okej. Którą będzie można... I jak będziecie mieli, kupicie karnet bojowy poziomu pierwszego w pierwszym sezonie Brawl Stars, bo nie wiemy, ile będzie tych sezonów tego karnetu bojowego. Wiemy, że ileś na pewno będzie. To posłuchajcie, dostaniecie gwarantowane, posłuchajcie te. Gwarantowane mieli, nie? Wiecie, o tego będziecie mieli tego zadymiarza.
Usunięte bilety. Tak jest, zostaną usunięte bilety. No, jakby ktoś nie wiedział, co to jest karnet bojowy, to niedługo się... No to będę mógł to wam zaraz po chwilce wytłumaczyć. No więc tak. W końcu wytłumaczę, a teraz powiem wam, czy warto kupić karnet bojowy. Więc dobra. Jeżeli wiecie co, dostaniecie tego gwarantowanego zadymiarza. To naprawdę... Jezus. No moim zdaniem warto mieć tego zadymiarza, a teraz ten karnet bojowy i tego zadymiarza, nie? I teraz przejdźmy do rzeczy, gdzie by mogła być jego ikonka. Mogła być tutaj nad ikonką znajomi, nad ikonką sklep, tutaj, ewentualnie jeszcze o tu. Posłuchajcie. W karnecie bojowym będzie zadymiarz, który nie wiem jak się będzie nazywać jeszcze. I jak kupicie pierwszy poziom karnetu bojowego, nie, no to będziecie, posłuchajcie, go dostawać. Karnet nie wiem ile będzie kosztować, bo równie dobrze będzie mógł kosztować 80 gemów. A teraz wam pokażę, albo jakieś pieniądze, a teraz wam pokażę, jak będzie wyglądać, uwaga, ikonka karnetu bojowego. Uwaga, proszę Państwa, tak będzie wyglądać karnet bojowy w Brawl Stars. Będzie się nazywać Brawl Pass, nawet nie wiemy, jak się po polsku będzie go mówić. I teraz przedstawię Wam, co będzie dawać. Będzie dawać, uwaga, zadymiarza o nowej, posłuchajcie, tej nowym stopniu rzadkości, czyli zadymiarze, że humanistyczny chyba. Zaraz Wam też powiem, jak będę pokazać ikonkę tej. I uwaga, będzie to zadymiarz, który na początku będzie go też, będzie można go trafić ze skrzynki, ale bardzo trudno trafić ze skrzynki, bo na początku będzie miał poziom mocarny. Uwaga, czyli na nie, czyli uwaga, co to oznacza? Słowo humanistyczny, nie humanistyczny, tylko to jak on się będzie nazywać. Nie, wy nie jesteście debilami, żeby tego nie wiedzieć, bo ja tego nie wiem.
Uperten tutaj przychodzi z pomocą. Jak? Co to oznacza? Oznacza to, posłuchajcie, że to będzie zadymiarz, którego będzie bardzo trudno trafić ze normalnej skrzynki na początku. Choć będzie 100% szans, że go się trafi, gdy kupi się w pierwszym sezonie karnet bojowy, czyli o to, co tutaj macie teraz na rysunku. Najpierw będzie na poziomie legendarnym, czyli będzie 0,10% szans na trafienie jego. Później będzie, albo jej, później będzie na poziomie mitycznym, czyli będzie 0,20% szans na trafienie jego albo jej. A później będzie na poziomie epickim, gdzie będzie, posłuchajcie, już 0,30% szans na trafienie jego albo jej. No więc tak to będzie wyglądać. A teraz wam powiem dokładnie, jak on się będzie nazywać, jak będzie wyglądać jego ikonka. Choć na początku jeszcze bym chciał powiedzieć, że nie wiemy, za ile będzie gemów Brawl Pass. Nie wiemy, posłuchajcie, gdzie będzie jego ikonka. Nie wiemy nawet, posłuchajcie, kurde, za ile on będzie gemów. Nie wiemy, jak go się będzie czytać po polsku. No więc no. A teraz klasnę dłońmi i widzimy się, posłuchajcie, już, jak pokażę wam, jak będzie wyglądać ikonka tego zadymiarza. No halo. No halo. No. Posłuchajcie, tak będzie wyglądać ikonka tych nowych zadymiarzy, a teraz wam powiem, jak się one będą nazywać. Będzie to rzadkość zadymiarzy chromatyczna. Już wam wcześniej wytłumaczyłem, co to chodzi i moim zdaniem jest warto kupić taki karnet bojowy, bo naprawdę można dostać super takiego zadymiarza, który ma taką ikonkę, którego będzie naprawdę trudno trafić. A teraz posłuchajcie, przyjdę już do Brawl Stars i jeszcze trochę sobie pogadamy na necie bojowym oraz o tej aktualizacji. Dobra, już wchodzę do Brawla. I posłuchajcie, jeżeli byście chcieli, żebym nagrał moje brzydkie challenge, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, to nagram. Prawda? Kiedy ja Dobra, a teraz dalej sobie będę grał Rico i będę wam mówić. Więc posłuchajcie, naprawdę warto mieć tego Brawl Passa, no szczególnie gdzie to nowy zadymiarz. Więcej nie wiemy tak naprawdę, co będzie jeszcze w no tym, posłuchajcie, wiecie czym nowy tym karnecie bojowym, a teraz powiem wam pokrótce, co to jest karnet bojowy. Choć pewnie zaawansowani gracze Fortnite, które też niedługo będzie na moim kanale, wiedzą, co to jest karnet bojowy. Bo też niedługo będę miał na moim kanale Fortnite'cika. Tak. Od razu mówię, że nie jestem dobry. Ale wam teraz wytłumaczę pokrótce, co to jest karnet bojowy. Czekajcie. Typ. Kurde, zjechał mnie na raz, no. Kurde, nienawidzę grać Coltem. Znaczy, co ja gadam. Jakim Coltem to nie jest Colt. Zagram Brockiem. Słuchajcie, to naprawdę warto mieć ten karnet. Wracając do kwestii Fortnite'a, Fortnite też będzie na moim kanale. Jezu, Piperka mi się trafiła. A to chyba w najgorszym składzie. Strasznie. Nie. A tego nie było. Patrzcie. Tam się strzelają jak już jestem. Kurde, kto mnie strzelił? No. Dobra, karnet bojowy to jest, posłuchajcie, takie coś, że jest karnet bojowy za darmo. Tam się dostaje mniej nagród, a jest karnet bojowy też za pieniążki, który, przynajmniej tak w Forciku jest, który trzeba kupić i tam jest więcej rzeczy. Ten karnet bojowy Brawl Stars też będzie można podobnie. No więc subcio. No, a tak ogółem to nie wiem, co jeszcze będzie. Kurde, czekaj. Czekajcie, klepa, klepa. Trzeba podjechać tego Daryla, czekajcie. No więc to będzie karnet bojowy. Gdzie również w Brawlu. Naprawdę. Czy warto mieć karnet? Mi się wydaje, że warto. Czekajcie, podjeżdżam tu. Jezus.
Tylko nie wiem. No, co się wychylasz? Dobra, siódme miejsce. Naprawdę warto. Moim zdaniem. No. Po prostu warto. A teraz sobie Jackie zagram. Jeszcze trochę i wbiję sobie na smarany. Na Jackie to będzie lepiej wbić 15.